Na ile by było możliwe, by poprosy poprosić wszystkich dzieci, bleszcze do Wifteria, a nawet bleszcze do tego grobu, jaki je bilia Wifteria. Proszę, można. Bleszcze, bleszcze. Można tutaj jeszcze w i bilsze. Czekajte, bo ja troszkę żerny i mam nogi, już bolać. Tak. Dozwolę też troszkę przysiadu. Dziękuję. Słuchajcie, drogie Dite, chcę was poprosić, że my troszkę deszczem od dopomogli, bo pomogli, to, to że chcę wskazać wszystkim. usiem. czy na przeczytane słowo Boże, to znaczyć z było pierwsze czytanie z Diaposli po drugie. Ale my zaraz przeżywamy, nazywa się tak, trzecia niedziela To To trzecia już niedziela z momentu, kiedy Jezus Chrystus wskrzesł. Ten dzień my świętujemy duże wielką uroczystość Zesłania Gospodniego, a to że trzecia niedziela, kiedy win je, prysutni, kolemy my czujemy w Ewangelii, ze swoimi uczniami. Kole win woskres. Ja was braw, Bilia Hrobnyci. Co czym może temi nie tak dywla czy na cewse? Co możecie może temi nie to takie? no właśnie, w jakie wasze dumky, zauważenia. Dobra, kto je wid ważnej? Такі обережно заглянути всередину. Дивляться, Щось там є? Ta, e, там немає тіла Ісуса, тому що Він Воскрес. Так, там немає тіла Ісуса Христа, тому що Він Воскрес. І гроб є пустий, порожний. А... W naszej hrobnicy jest coś takiego też ciekawego A co je jeszcze jest Jak oglądacie, porożny grób Jezus Woskres, a gdzie On jest? Na niebie, albo gdzieś z uczeniami? Jest też na niebie, ale w momencie, kiedy Woskres zanim powrócił do Ojca i wznosił się na niebo przebywał na ziemi i winy spotkawał się z uczniami. To znaczy, on jeszcze pozostał na de kilka dni, w więcej, 40 dni jeszcze próbował na ziemi, do swojego wyniesienia, to gdzie można byłoby spotkać? No na przykład, spójrzcie się na, zaraz konkretną u nas w kosteli, De jest Jezus Chrystus. Je, Troszkę ważkie pytania, ale je w trzech miejscach. Zaraz wyjaśnię, o co ja. Ale w trzech miejscach, proszę. Kto duma jest pierwsze miejsce, gdzie można zobaczyć woskresłego Jezusa Chrystusa swoimi oczyma? W czasie ich w kiedy my przyjmujemy święte przyciącie. O, to, to, to co być trzecie, ale pierwsze, tak? Wie w Karystii, kiedy przyjmujemy go w przyciąciu. Zostały się dwie takie jeszcze momenty sprawy do jego. Udar ochrony dzielnicy. Tak. W dalekochrętelce jest eucharystyjny je Jezus Chrystus. Ale jeszcze to możemy przyłączyć do tego, właśnie, jak razem ich eucharystia, bo co dnie. Jeszcze dwa takie miejsca, gdzie można zaznaczyć Woskresa Jezusa Chrysta, zobaczyć swoimi oczami. Zaraz. W Świętym Pismie. W Świętym Pismie. To dziś cztery, pomyliłem W Świętym Pismie. Baczki duże, dobre znajdzie, one nam do pomożeć. Jeszcze dwa miejsca. D. Kole podwyżmy się na wiwtar osobliwą w lewą stronę. Można zobaczyć swoimi oczyma Jesa Chrysta. O. Paschał. Paschał, to jest znak prisztwności woskresłego Jezusa Chrysta. Nazywaje się własne zaśliczka Paschałą, to ona pokazuje i przypomina prowes woskresłogo Jezusa Chrysta. Nawet tam wnyżu jest postać Jezusa Chrysta woskresłego. I? Jak? Chryst, na pewno. A ja myślałem, że bypoczynać z figurki Jezusa woskresłego, ale e, ja mam nowa to Ale tak, Jezus Chrystus На Христі як вмирає за нас, за наші гріхи. Але подивитись: тут порожній гріб, декорація дуже гарна, хрест і воскреслий переможець смерті, пекла і сатани, як співаємо в пісні, тут є присутній воскреслий. Я спеціально вас і питав, і говорю про оці сліди, що можемо, звісно, за Христа воскреслого побачити, можемо його доторкнутися. i swoimi oczami jego własne zobaczyć. Na przykład w okresie wielkodenim konkretno figurcji, jaka symbolizuje, jaka wskazuje, jak naszym oczom, naszemu wyobrażeniu ma i pomocty, żeby zobaczyć się Chrystusa, bo to jest niezbędno, że taką sensie przysutności, j tak zwanej pascha, to to czas świczka tousta, świadczy na Wielką Sobotę, cały Jezus Woskresły. Jego nagaduje, że zapaluje się w tej period, Wielkiego zapaluje się podczas chrześcijania, kiedy jest narodzenie tutaj na ziemi dla Boga i podczas pochronu, kiedy wychodzi z jednego boku z tiłą pomerłego, ale wiemy, że czeka na Woskresyjnia i to mu jest zawsze przy Woskresły Jezus Chrystus przy pochronie. Wie w Chrystii Zdrowi w tarja, w pryczastki, w pryczastki zbarycajca daru chronitelnicy. Ja wam o tym mówię, bo w Ewangelii był ten moment i oczywiście duże ważny, e, duże takim potrzebnym. I nawet, widzicie, apostoły, i one powtikale i one pochowali się, i one lakali się, nawet jak widzieli Woskresłego, myśleli, że on zjawi jakiś duch. I co było ciekawo, Jezus... Albo może baczycie tę figurkę, co w niej, czy nie? Możemy troszkę daleko. Szuję takie ciekawe, kiedy zobaczymy Jezusa Chrystusa Skresło. Na przykład na rękach? W bocie? Rany. Rany Jezusowi. Jezus mówi, żeby potwierdzić, baczycie, ja tutaj między wami, nie ducha, a chowory do tornicja moich ran, do tornicja mojego boku. I co oznacza, Власне, це все разом пов'язати, що ми можемо реально зустрітися і доторкнутися Іса Христа, а навіть це необхідне, щоб ця моя віра воскресла Ісуса Христа, що, звісно, Він помер, звісно, Він Воскрес, і щоб цю віру укріпити, щоб вона стала сильнішою, необхідним є доторкнутися Іса Христа, доторкнутися Його ран. Drodzydki, może znajdę w jaki sposób można dotknąć się Jezusowych ran? Czy jakąś myśl? Jak to zrobić zaraz? Jak dotknąć się tych ran Jezusowych? Zaraz, teraz. Czy macie jakąś myśl? Mm? Dotknąć się do swoich ran. Niż innym dotknąć się swoich ran. W swoich strażdaniach, w swoich turbotach. Się z się strażdaniamy Chrysta. Baćki oni czekali, żeby ich zapytać. I jak duje te, Krim swoich, albo może, jako je mowoju najmniejszą rano i strażdaniamy. mogę może tego Chrystusa, Chrysta woskrełło Gdzie De może go tak fizyczno dotknąć, realnie? jak i też i duchowi daje jej zcielenia. W moletwie, w odpowiedziach moletwy, moletwi daj jeszcze, Czaskowe może możecie skazać. Wspowiadalny. Jezus sam skazał uczniom i apostoły, i same. I daj, te i też, że są i pokajania, przyznania do grzechów, do tego, żeby zniszno dotrgnąć się rania może w taństwach i w spowiedzi, z początku chrzczeniem. Po tym co jest spowiedź, po tym co jest własna eucharystia, kiedy ja przyjmuję ciało isołsowe, przyjmuję jego krew. Kiedy idę spowiadaju się, z одного komuś tam konkretnemu, kto jedyć, ale tam kto co jest coś co tam jest własny żywy Chrystus damiec zeszcilenia damiec proszczenia, kiedy z pokajaniem sprawdznim i wyznaj ucy grzechy i właśnie, może to moja wira słabka może ja do końca nie wse rozumite może bym to na duże bo nawet ja posługę ale jednocześnie wira jest wielkim darem darem od boha Bóg chce daje Tylko, żeby ja chciał na to na co to, przyjętyce tym cymryzyty, realno, to znaczy w modlitwie, w tajemnicach, w nawet konkretnym przeżywaniu periodów, tej figurki, jaka jest, Paschali, jakiej je na Słuchaj, słuchając jego słowo. Jezus dije je realnym, je myślamy. I na szczęście, jak Jezus rozpiaty, je lubowił, ale grobnica zależy się dekoracja bude zniata, ale prawda zależy się od nas. Jesús woskres, Jezus jest tym i Jezus przychodzi i zaraz i teraz w wielkich darach i realno i nie przestający robić, Niech w nas będzie cię siła, tak jak w Apostoli, to to właśnie jego bógodaci, żeby my cię przyjęli, powieryli i szli za tym i się szukate w ranach Chrystowych z, z nim, szukate w tych ranach z nim zjednania, dobre. Дорогі діти, якщо хочете, можете залишитися або повернутися на своє місце, але можете і тут залишитися, якщо маєте бажання.